Panie Jezu, pójdę teraz za Tobą drogą krzyżową. Ty bardzo mnie kochasz, a ja chcę być blisko Ciebie. Nie martw się, że Twoi dorośli uczniowie Ciebie opuścili. Dzieci na pewno pozostaną przy Tobie. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Źli ludzie skazali na śmierć Pana Jezusa. Przyjęcie niesprawiedliwego wyroku jest bardzo trudne. Jezus nie buntuje się, bo kocha nas nad życie. On uczy nas, że miłość jest ważniejsza niż cierpienie. Panie Jezu, pomóż mi, proszę, żebym nie osądzał moich kolegów, koleżanek i innych ludzi. Naucz mnie mówić o innych przyjaźnią i życzliwością.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na ramiona swoje. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus nie buntuje się, gdy ludzie Go skrzywdzą. Jest cichy jak baranek. Czuje okropny ciężar na ramionach. Tak ciążą mu nasze grzechy. Jednak z miłości do nas bierze krzyż i rusza. Pan Jezus uczy nas wytrwałości w czynieniu dobra. Panie Jezu, pomóż mi podejmować wysiłek, a nawet cierpieć dla kogoś, kto tego potrzebuje, żeby stać się lepszym człowiekiem. Ty wycierpiałeś przecież dużo więcej.
Któryś za nas cierpiał rany,
Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus przewraca się, bo krzyż jest za ciężki. A to dopiero początek góry, na którą chcę wejść, żeby dobrze było widać, jak bardzo nas kocha. On się nie poddaje, bo jest miłością, a miłość jest wytrzymała i dzielna. Panie Jezu, wiem, że za mało Cię kocham, a przez to za słabo kocham innych ludzi. To dlatego czasem brakuje mi siły i wytrwałości. Ale z Tobą wszystko mogę.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
W tej stacji spotykają się dwie święte i niewinne osoby, które ogromnie cierpią. Jezus i Maryja nie buntują się, bo wiedzą, że są w ręku Boga Ojca. My też czasami cierpimy, mimo że jesteśmy kochani przez rodziców i rodzeństwo, ale dzięki ich miłości nigdy się nie poddajemy. Panie Jezu, proszę, pomóż mi pocieszać i wspierać tych, których kocham, zwłaszcza wtedy, gdy bardzo cierpią.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Szymon Cyrenejczyk wcale nie chce dźwigać krzyża Pana Jezusa. Zostaje do tego zmuszony, ale i tak naprawdę pomaga. Nawet dzieci mogą pomagać Panu Bogu i ludziom wtedy, gdy kochają innych ludzi i gdy się za nich modlą. Panie Jezu, proszę pomóż mi widzieć Ciebie w każdym człowieku. Naucz mnie pomagać moim bliskim oraz kolegom i koleżankom, nawet wtedy, gdy mi się trochę nie chce albo gdy nie wierzę, że potrafię dobrze pomóc.
Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Weronika odważnie wychodzi z tłumu i wyciera zmęczoną twarz Pana Jezusa. W nagrodę otrzymuje Jego odbicie na swojej chuście. Kiedy odważnie pomagam ludziom, którzy są pokrzywdzeni, to Pan Jezus zostawia swoje odbicie w moim sercu. Z takim przyjacielem czuję się silna i bezpieczna. Panie Jezu, modlę się o to, żebym była odważnym dzieckiem, które broni ludzi skrzywdzonych i wyśmianych. I żebym ciągle była zapatrzona w Twoją twarz, która patrzy na mnie z miłością.
Stacja siódma. Pan Jezus drugi raz pod krzyżem upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Znowu ciężki krzyż przewraca Pana Jezusa. Jest mu coraz trudniej, ale Chrystus nas kocha i dlatego znajdzie siły, żeby znowu się podnieść i pójść dalej. Gdy patrzę na Jezusa, to łatwiej mi jest podnosić się z lenistwa i innych grzechów. Panie Jezu, pomóż mi szybko powstawać, gdy podam się lenistwu, zazdrości albo zniechęceniu. Daj mi mądrość, żeby nie robiłem tego, co łatwe czy przyjemne, ale to, co mądre i wartościowe.
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus pociesza kobiety, które płaczą, bo współczują Mu, że tak bardzo cierpi. Ale te kobiety nie są takie mądre i silne jak Matka Boża czy Weronika.
Te płaczące kobiety nie rozumieją, że Pan Jezus cierpi także z ich winy, bo one i ich bliscy za mało kochają. Panie Jezu, ja często współczuję Tobie i innym ludziom w ich cierpieniach, ale rzadko zastanawiam się nad tym, ile razy przeze mnie ktoś płakał. Ja nie jestem jeszcze kimś świętym. Czasem o tym zapominam i myślę, że już nie muszę się zmieniać. Proszę, pomóż mi wyczulić moje sumienie.
Lekcja dziewiąta. Pan Jezus trzeci raz pod krzyżem upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Już trzeci raz Pan Jezus jest przywalony krzyżem naszych grzechów. Ten upadek boli bardziej od dwóch pierwszych. Na szczęście Pan Jezus potrafi ponieść nawet najcięższe nasze grzechy, żeby nas od nich uwolnić. Panie Jezu, podziwiam Ciebie, bo i tym razem nie poddałeś się. Znowu powstałeś. Żałuję, że ja nie zawsze mam siły i zapał, by się poprawić i czynić dobro. Gdy jestem blisko Ciebie, to mogę podnieść się ze najgorszych nawet upadków. Teraz jeszcze krócej.
Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żołnierze są bez litości, okrutnie zrywają szaty z Pana Jezusa. To rani go bardziej niż wszystko inne, co do tej pory wycierpiał. Panie Jezu, nie chcę nigdy wystawiać innych ludzi na pośmiewisko, a jednak często zachowuję się jak żołnierze pod Twoim krzyżem. Tak postępuję na przykład wtedy, gdy plotkuję, kogoś osądzam albo wyśmiewam się z czyjejś słabości. Chcę teraz powiedzieć Tobie, Jezu, i tym ludziom tylko jedno: przepraszam.
Stacja 11. Pan Jezus okrutnie do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żołnierze wbijają gwoździe w ręce i nogi Pana Jezusa, ale On, pomimo bólu, którego nie potrafimy sobie nawet wyobrazić, nie cofnął się przed cierpieniem i upokorzeniem. On mnie zachwyca taką miłością. Panie Jezu, jest mi bardzo smutno, że aż tak okropnie przez mnie cierpiałeś. Przypominaj mi o tym za każdym razem, gdy chcę zrobić coś złego i komuś sprawić przykrość, przecież wtedy wbijam kolejny gwóźdź w twoje ręce i nogi.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus w ostatnich chwilach życia nie stracił zaufania do swojego Ojca. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. Każdy z nas może ufać Bogu bardziej niż ludziom i niż samemu sobie. Wtedy nic mnie nie załamie. Panie Jezu, często pytam Ciebie o to, dlaczego ludzie umierają, czemu chorują, dlaczego jest tyle wojen i prześladowań. Gdy myślę o Twojej śmierci na krzyżu, to odwołuję wszystkie moje pytania, bo Ty jesteś odpowiedzią, a ja Tobie ufam.
Stacja 13. Pan Jezus z krzyża zdjęty i oddany swojej Najświętszej Matce. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus umarł po 3 godzinach męki na krzyżu. Jego ciało jest teraz złożone w ramionach Matki. Jezus wraca do Ojca w niebie, ale nie zapomina o nas. Po swoim zmartwychwstaniu wróci do nas, bo On tak bardzo nas kocha, że już nigdy nas nie opuści. Panie Jezu, kiedy nie potrafię poradzić sobie z cierpieniem i smutkiem, to przypominaj mi, że kiedyś przyjdzie czas zdjęcia z krzyża. Pomóż mi pamiętać, że najstraszniejsze cierpienie jest wtedy, gdy odchodzę od Ciebie.
Stacja 14. Pan Jezus do grobu złożony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To ostatni smutny przystanek. Pan Jezus wiedział, że gdy ktoś cierpi w dobrej sprawie, to później przeżywa radość. Jak to dobrze, że ja też już o tym wiem. Dzięki Tobie nie boję się już grobu ani śmierci. Prawdziwa śmierć jest tylko wtedy, gdy ktoś nie kocha. Proszę, pomóż mi postępować tak, żeby w moich słowach i czynach było widać, że Twoja miłość nadal żyje. A na koniec chcę Ci powiedzieć, że bardzo Ciebie kocham. Dziękuję Ci, Jezu, że zmartwychwstałeś i że dzięki Tobie nigdy nie jestem samotny, bo z Tobą nikt nie czuje się samotny.